Drodzy Państwo, w ostatnim felietonie mówiliśmy o przywilejach i możliwościach, jakie pojawiają się na późnym etapie życia, kiedy perspektywa śmierci jest coraz trudniejsza do zignorowania. Zachęcałem Was, byście szukali oświecenia, co jest naturalnie bardzo ambitne i dla większości ludzi trudne do wyobrażenia. Ale nawet odsuwając na bok ten szczytny cel, mamy wiele innych możliwości, by wykorzystać godnie ten czas, który jest nam dany. Bardzo wiele zależy jednak od tego, czy uda nam się wyzwolić od nawykowych sposobów myślenia i zachowania. Innymi słowy, czy jesteśmy jeszcze w stanie być twórczymi? Niewolnicy nawyków, pisał Paramahansa Yogananda, są psychologicznymi antykami. Oni są tacy sami, rok po roku, mówią te same stare rzeczy, robią te same stare rzeczy. Spojrzyj w lustro introspekcji, sugerował Yogananda, i sprawdź, czy sam nie jesteś psychologicznym antykiem. Większość ludzi jest. Ale czemu miałbyś to być ty? Zmień nawyki, odrzuć nastroje, staraj się być trochę lepszym każdego dnia. Twórcze myślenie jest najlepszym lekarstwem na nastroje, nauczał dalej Yogananda. Nastroje zawłaszczają twoją świadomość, kiedy jesteś w negatywnym lub pasywnym stanie umysłu. Czas, w którym twój umysł jest pusty, jest czasem, kiedy dopadają cię nastroje. Dlatego rozwiń swoje twórcze myślenie. Jeśli tylko nie jesteś aktywny fizycznie, rób coś twórczego w swoim umyśle. Nauczyciel Yoganandy Sri Yukteswar zaś radził: cokolwiek robisz, staraj się to zrobić tak, jak jeszcze nikt inny przed tobą. Bycie twórczymi, drodzy słuchacze, nie musi oznaczać, choć też nie wyklucza, że próbujecie namalować obraz, napisać wiersz, skomponować jakiś utwór, czy dokonać jakiegoś wynalazku. Często możemy być także twórczy w naszych wyborach. Co czytać, co oglądać w telewizji czy w internecie, jak spędzić wolny czas. Oto jak widział ten proces Abraham Joshua Heschel.
Każde działanie się liczy, każde słowo ma moc. I wszystko, co możemy zrobić, to wykonać naszą własną robotę w dziele zbawiania świata, pomimo wszystkich jego absurdów, frustracji i rozczarowań. Pamiętaj, że możesz budować swoje życie, jak gdyby było ono dziełem sztuki. Nie jesteś maszyną. Zacznij pracować nad tym wielkim dziełem sztuki, którym jest twoje własne życie. Tych, którzy nie wyczuwają w sobie tego twórczego potencjału, Yogananda przekonywał: cała biblioteka wszechświata ukryta jest w tobie. Wszystkie rzeczy, które pragniesz poznać, są w tobie. Aby je wydobyć, myśl twórczo. On sam, przekonywał Yogananda, rzadko się zastanawiał, co powie podczas jakiegoś spotkania. Kiedy jednak zaczynał mówić, jego dusza podpowiadała mu cudowne rzeczy. Kiedy myślisz twórczo, nauczał dalej Yogananda, nie czujesz ani ciała, ani swoich nastrojów, bo zestrajasz się z odwiecznym duchem. Ten duchowy aspekt bycia twórczym dostrzegał także Ramakrishna, który napisał: tworzyć to jest być jak Bóg. Jeśli jesteś wypełniony esencją wszelkiego istnienia, wtedy cokolwiek mówisz, staje się prawdziwe. Kiedy bezinteresowny człowiek żyje pomiędzy nami, jego czyny stają się biciem serca cnoty. Cokolwiek on robi wobec innych, to przynosi im ulgę, nawet w ich najgorszych snach. Cokolwiek ona dotknie, staje się prawdziwe i czyste. On staje się ojcem rzeczywistości. To, co tworzy, nigdy nie przemija z czasem. Kochani słuchacze, to wszystko jest w granicach naszych własnych możliwości. Tak długo, jak gotowi jesteśmy, by wyjść poza naszą psychologiczną antyczność, odłożyć na bok nasze polityczne czy religijne przekonania, depresyjne nastroje czy lęki i spróbować czegoś nowego, jakiejś nowej myśli czy jakiegoś nowego działania.
Mały akt uprzejmości wobec drugiego człowieka, mały akt przebaczenia może mieć pozytywne konsekwencje, których wartość nigdy nie przeminie. Cały ten potencjał w kierunku dobra jest już w nas. Od nas tylko zależy, by otworzyć tę bibliotekę wszechświata na odpowiedniej stronie i twórczo wykorzystać, co tam znajdziemy. Za każdym razem, kiedy to robimy, odkupiamy trochę ten nasz świat, a nasze życie staje się dziełem sztuki. Stajemy się ojcami i matkami rzeczywistości. W prawdzie, prostocie i miłości Piotr Rajski.